Cześć, tu mister Bigos i dziś będziemy pomagać ludziom w święta, a teraz bez zbędnego pierdolenia zapraszam. Chuj chuj chuj, czy jak to było głupia kurwo, dziś daję ci to piękne w średnim stanie auto. Zapytacie się Makkenno, dlaczego nie ma śniegu. Odpowiedź jest prosta, bo grzeszycie kurwa. Na górze róże, na dole gary, twoja stara wyciągnie koperek z zamrażary. O kurwa, zadziałało, jest śnieg, a teraz znów mister Bigos.
No, fool. Ain't what I'm saying.
Ty kurwo, święta spędza się z rodziną, a nie z butelką alkoholu. O tak wreszcie nie jesteś samotnym skurwysynkiem. O Boże, jak piękny widok i co myśleliście, że skoczę z mostu w święta? Jak tak, to mieliście rację.